Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj wykonali wspólnie karteczkę. Będzie to karteczka z okazji Chrztu Świętego. Będziemy dzisiaj sobie pracować na... Ja mam tu już przygotowane część materiałów, ale przede wszystkim będziemy sobie pracować dzisiaj na papierach z galerii papieru Niewinność. Jest to bardzo fajna kolekcja papierów utrzymana w takiej tematyce, znaczy tematyce, kolorystyce takiej bardzo, bardzo kremowej, która pasuje i na różne okoliczności, i na chrzest, i na ślub. Piękne, piękne kwiaty, piękne, piękne wzory. Zresztą na pewno tą kolekcję widzieliście, czy na niej pracowaliście i ja sobie właśnie dzisiaj sobie na tej będziemy bazie pracować. Co my jeszcze będziemy mieli? Ja już mam przygotowaną bazę naszej karteczki. Ona jest wymiarów 11,5 na 16,5. Ja ją po prostu zrobiłem ze zwykłego papieru wizytówkowego. Gramatura chyba 200, 220. I tutaj mam już wybrane papiery, z których będziemy korzystać. Ja sobie wybrałem dwa. Jeden taki wzorzysty pójdzie na spód, ten jaśniejszy, taki bardziej delikatny motyw pójdzie sobie na górę. Będziemy sobie jeszcze wykorzystywać taką rameczkę. Ja może przybliżę. O, taką rameczkę. Tutaj w tej rameczce będzie napis pamiątka Chrztu Świętego. Ten napis albo ten, to sobie zdecydujemy. Będą oczywiście kwiaty. Będą, ja tym razem nie będę korzystał z listków, które wycinam, że tak powiem, no, brakło mi słowa, z tych arkuszów do wycinania, tylko wykorzystam sobie, tutaj mam parę listków z wyembosowanych na kalce. Tutaj mam parę listków wyciętych z wykrojnika. Przygotowałem sobie jeszcze takie tekturki gałązkowe gałązki tekturkowe. O, z tej strony. Żeby może jakoś tą kompozycję wydłużyć. O, tu mam jeszcze listki. I jeszcze myślałem o wykorzystaniu takiego krzyżyka, ale to będziemy widzieć, czy to nam się gdzieś nam się wpasuje, czy będzie pasował. To wszystko wyjdzie w trakcie naszej pracy. Dobrze, to sobie zaczniemy od obklejenia naszej bazy. I tak jak ja wspomniałem, mam tutaj już przygotowane dwa elementy, dwa arkusze. Pierwszy sobie dotniemy ten element. O, zresztą ja sobie tutaj na boku dotnę. Jeżeli ja robię tak, że jeżeli mam bazę wymiarów 11, 11, teraz troszkę oddalę, bo o. Jeżeli mam bazę 11,5 na 16,5, to ja sobie ten arkusik, który będę tutaj przyklejał, robię sobie o 3 mm mniejszy. Czyli dociąłem sobie go na wymiar 16,2. Nie wiem, czy wy zobaczycie tu ten wzór taki, co jest na tej. Coś widać. 16,2 na 11,2 i od razu go sobie przykleimy. Dobra, to sobie przyklejamy. Ja sobie jeszcze docisnę kością. I teraz ze zwykłego arkusza też wizytówkowego, najlepiej takiego, z którego była robiona baza, wycinam sobie o centymetr mniejszy od tego elementu, który żeśmy przyklejali.
Czyli to będzie wymiar 10 i 2 na 15 i 2. I teraz bierzemy sobie ten drugi papier ozdobny i jego sobie też przycinamy o 3 mm mniejsze od tej karteczki, którą żeśmy sobie docięli. I tu mamy dociętą. I sobie właśnie teraz tą karteczkę sobie przykleimy. O, i przyklejamy sobie. Ok, i mamy dwa takie elementy. Tutaj mamy obklejoną bazę. Tu. I tutaj mamy zrobiony taki panel, który będziemy przyklejać tutaj na górę, ale ja bym chciał, żeby to było troszkę przestrzenne. I wezmę sobie kawałek bermaty i po prostu sobie to przykleję, podkleję sobie tą bermatę tutaj. Teraz sobie po prostu to przykleimy sobie tutaj na górę naszej karteczki w miarę na środeczku. O.
Dobra, mamy. To sobie odkładamy, żeby nam to wszystko fajnie wyschło. I teraz będziemy zajmować się naszą tekturką. Ona składa się z dwóch takich części. Ja bardzo lubię te takie podwójne te tekturki, ponieważ one dodają takiej przestrzenności i dają taki efekt 3D. Więc ja sobie teraz tą tekturkę przykleję jedną do drugiej. I to nam dało taki efekt 3D, który jeszcze nam bardziej tą tekturkę tak by ozdabiało. Tak. I teraz ja tutaj mam przygotowane, wydrukowałem sobie po prostu dwa napisy. Albo pamiątka Chrztu Świętego, taki, że tutaj jest w dwóch linijkach, albo w jednym. I teraz właśnie, ale chyba zrobimy sobie ten pojedynczy. Ja sobie po prostu przystawiam i biorę sobie ołówek i delikatnie objadę sobie tutaj tą moją rameczkę. Bardzo delikatnie, żebyśmy to potem mogli wyciąć. I ja sobie teraz to obetnę. I z kilku, tak z 2-milimetrowym zapasem ja sobie objadę to, co żeśmy sobie obrysowali, żeby nam było lepiej tą tekturkę przykleić.
O. Teraz sobie przystawimy i tu będziemy sobie chcieli to przykleić. Ja sobie oczywiście ten... O, ja tu mam taką gumkę w takim ołówku. Ja sobie ten ołówek, któryśmy sobie obrysowali, wymarzemy, żeby nam nic nie było widać, żadnego tutaj śladu. I delikatnie sobie objadę tutaj krawędzie tej naszego napisu. O. Się troszkę za dużo kleju wycisnęło, ale to nie szkodzi. To wszystko nam potem wyschnie. I sobie po prostu teraz ten nasz napis sobie tutaj przyklejamy. Tu mi się troszkę kleju wyjechało, ale to sobie zbierzemy. Tylko, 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 tylko. O, dobra. I mamy napis pamiątkę Chrztu Świętego zrobiony. On wygląda w ten sposób. Nie chcę, żeby to troszkę... O. I teraz tą naszą karteczkę, na tej naszej karteczce ten napisik sobie tutaj właśnie przykleimy. O, gdzieś na takiej wysokości.
Dobra, to nam będzie schło. I teraz będziemy sobie pomalutku układać naszą kompozycję. Ja sobie tutaj na pewno wykorzystam ten kwiat. Tu muszę znaleźć drugi, bo mi się gdzieś zawiruszył. Mam i drugi, tylko sobie muszę obciąć drucik. O. Drugi kwiat pójdzie. Tutaj zastanawiam się, czy go się nie pozbyć tego. I chyba tak zrobię. Na jednym i na drugim, chociaż tutaj zostawię. Tu jest za bardzo zielony przy tym drugim. I będziemy sobie pomalutku układać kompozycję. Ja sobie jeszcze pod spód na pewno wezmę sobie troszkę sizalu, żeby to nam jeszcze tak troszkę całą tą kompozycję ozdobić. I wykorzystamy sobie na pewno może za duże. O, wykorzystamy sobie tą tekturkę. Ja Was zostawię teraz z muzyczką i oczywiście na przyspieszeniu. To jest tylko inspiracja, Wy to możecie tutaj tą kompozycję ułożyć w taki sposób, jaki Wam będzie najbardziej odpowiadało. Jeżeli będziecie się chcieli zainspirować, to jak najbardziej. Dlatego ja teraz na przyspieszeniu wykonam dekorację na tej kartce.
W porządku. Nasza karteczka jest gotowa. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest wykonana wykonana w takich bardzo uniwersalnych kolorach, także świetnie będzie pasowała dla chłopca, jak i dla dziewczynki. Kompozycja no, prezentuje się w ten sposób, taki jaki widzicie. Ja Wam może troszkę przybliżę. Tutaj dodałem jeszcze ten krzyżyk. No, dodaję tu takiego jakiegoś takiego bardziej uroczystego wyglądu tej karteczce. Tu jest kompozycja jedna mniejsza, tutaj jest kompozycja większa, tutaj jeszcze z tych kropelek, gdzie one są tutaj właśnie z tych kropelek Nuvo, zrobiłem takie krople. Więc tak by się to prezentowało. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie chcieli się zainspirować tą pracą, wykonać taką samą bądź podobną. Po to właśnie tworzę te filmiki, żeby Was zainspirować, żebyście mogli sobie właśnie troszkę skorzystać i potworzyć. Bardzo mi miło będzie, jeżeli ktoś razem ze mną wykonał tą karteczkę. Także tyle chyba z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście w komentarzu, ja zawsze staram się odpisywać na wszystkie komentarze. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama, linki oczywiście podam w opisie.
Także na dzisiaj tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!